Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy jabłecznik z budyniem. Na ciasto będziemy potrzebować dwie szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, szczyptę soli, jedno jajko, pół szklanki oleju, dwie łyżki kwaśnej śmietany, pół szklanki cukru i półtora łyżeczki proszku do pieczenia. To są składniki ciasta. A tutaj będziemy gotować budyń. Mam dwie szklanki wody i jabłka obiorę, pokroję w taką dużą kostkę i ugotuję. pięć minut będę gotować w wodzie. Tutaj mam trzy budynie i szklankę wody. Budynie rozprowadzę w wodzie. Ja jabłka w ten sposób pokroję, pokażę w taką, ja to kroję tak, odrywam takie duże części tych jabłek i będziemy, tak jak już wspominałam, gotować pięć minut. To będą jabłka. I tutaj mam szklankę cukru. Ponadto będziemy potrzebować pięć białek, pół szklanki cukru i łyżkę mąki ziemniaczanej. Teraz zarabiam ciasto i ciasto wyłożymy do formy. Jabłka obiorę i tak jak już wspominałam, pokroję i będę gotowała pięć minut. Tak, ciasto już mam prawie zarobione. I teraz formę siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów mam wyłożoną papierem do pieczenia. I ciasto zarabiam i rozdrabniam jabłka. Tak. Ciasto już mam zarobione. Wykładam do formy. Możemy w tej formie wstawić do lodówki, możemy sobie przygotować wieczorem ciasto, a rano tylko upiec.
Ten budyń z tymi jabłkami też dobrze jest troszkę przestudzić, nie taki gorący. Tak. I tu już mam. Teraz ciasto sobie wstawię do lodówki i przygotowuję jabłka. Jabłka już mamy ugotowane. Dodaję cukier i rozprowadzam trzy budynie. Ja mam budyń brzoskwiniowy, <clears throat> ale jaki lubimy, taki możemy dołożyć. Ja mam budyń bez cukru, czterdzieści gram. I budynie rozprowadzam i dolewam do jabłek. I mieszam. Musimy dokładnie pomieszać, aby nie mieć grudek. I troszkę przestudzimy ten nasz budyń. Tak, budyń już mam ugotowany i pozostawiam tak na pół godzinki, aby on troszkę przestygł. I później wyłożymy na ciasto. Budyń mam przestudzony i teraz przygotujemy bezę. Mam pięć białek, szczyptę soli i dodaję pół szklanki cukru i jedną łyżkę mąki ziemniaczanej. Białka z solą i cukrem ubijam na sztywno. Białka już mam ubite, dodaję mąkę i dokładnie mieszam. I teraz będziemy wykładać je na ciasto. Wykładamy budyń z jabłkami. Rozprowadzamy po całej powierzchni.
I na budyń dajemy bezę. Jabłecznik będziemy piekli około pięćdziesiąt minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Ja zawsze powtarzam, że każdy ma inny piecyk, musimy dostosować do własnego piecyka. Nie ma jednej złotej reguły. Trzeba dostosować pieczenie do piecyka, własnego piecyka. Możemy sprawdzić, czy patyczek jest suchy. I wierzch jeszcze ja sobie posypuję kokosem. Kokos można pominąć, jak ktoś nie lubi, ale ja uwielbiam w tym zestawieniu kokos i posypuję kokosem. I ciasto, jabłecznik wędruje do, do piekarnika. I tak oto jabłecznik z budyniem mamy upieczony. Ukroimy kawałeczek. On jest jeszcze letni. Wierzch możemy posypać cukrem pudrem, a możemy zostawić tak jak ja. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Jabłecznik z budyniem.